Nasza kooperatywa w sumie będzie chyba najmłodszą, ponieważ dopiero powstaje. I pierwsze zakupy planujemy 21 kwietnia, a jesteśmy teraz po takim pierwszym, można powiedzieć, założycielskim spotkaniu, czy spotkaniu dotyczącym też zakupów i zasad działania. Zaczęło się w styczniu, więc trochę wcześniej i wytłumaczę, skąd ten okres przerwy. W styczniu rozpoczęło się właściwie od inspiracji właśnie Warszawską Kooperatywą Spożywczą. Wojtek i Ola z Warszawskiej Kooperatywy mieli prezentację w takim klubie Głośna w Poznaniu, gdzie na którą przyszło około 20 osób zainteresowanych ideą, zainteresowanych stworzeniem kooperatywy. Były plakaty, była akcja na Facebooku, newslettery we współpracy właśnie też z Głośną. I myślę, że prezentacja się udała i po niej była okazja, żeby porozmawiać z tymi osobami, zebrać maile i zrobić takie pierwsze na niby zakupy, sprawdzając jakby nasze możliwości. Więc entuzjazm był wtedy rzeczywiście bardzo wysoki, do dzisiaj jest, aczkolwiek może jeszcze powiem, kończąc tym entuzjazmem, założyliśmy też bloga, właściwie tego następnego dnia założyliśmy bloga Pokospoko, blogspot.com, na którym piszemy, ja i Krzysiek na razie, informacje związane ogólnie z żywieniem, nie tylko z kooperatywą, ponieważ ona jeszcze nie istniała, tylko z naszymi też zainteresowaniami, poglądami. Promujemy też inne inicjatywy w Poznaniu, typu Kuchnia Społeczna lub inne blogi poświęcone na przykład weganizmowi, żywieniu i tym podobne inicjatywy. Następnie był okres zimowy i to był taki dla nas też trochę sen zimowy. Na blogu prosiliśmy o zbieranie kontaktów do rolników, do producentów żywności. Odezwała się ostatecznie z kontaktem jedna osoba, więc czekaliśmy. Czekaliśmy też, właśnie jak już wspomniałam, z tego względu, że była zima, prowadziliśmy spokojnie w sumie tego bloga. I dzisiaj trochę żałujemy, ponieważ mamy wrażenie, że nie wykorzystaliśmy tego potencjału, który towarzyszył temu właśnie pierwszemu spotkaniu w Głośnej, w tym klubie, tej prezentacji i tym ludziom, i tych ludzi, z tymi ludźmi, z którymi utrzymywaliśmy kontakt mailowy, no ich potencjału również. Ale rzeczywiście był kontakt mailowy i był entuzjazm, były kolejne osoby, które się zgłaszały, pisały, że są zainteresowane ideą. Ostatecznie zorganizowaliśmy spotkanie niedawno, 11 kwietnia.
Do tego czasu też promowaliśmy akcję na Facebooku, założyliśmy w końcu też konto na Facebooku i na spotkaniu pojawiło się 13 osób. I podczas dwugodzinnej rozmowy, dyskusji ustaliliśmy już plan właśnie pierwszych zakupów, plan bardzo tak generalnie może naszych zasad działania i też kolejnych spotkań. Powiem jeszcze tak bardzo skrótowo o kontaktach właśnie, które posiadamy do rolników i producentów żywności i za chwilę jeszcze Krzysiek opowie o jakby tym kolejnym, o tym pierwszym spotkaniu. Zbieraliśmy te kontakty długo, jak powiedziałam, właśnie koleżanka zresztą podpowiedziała nam, żeby szukać w Barce, która zajmuje się w Poznaniu osobami wykluczonymi, bezrobotnymi, bezdomnymi. I okazało się, że Barka posiada 50-hektarowe gospodarstwo w Chudobczycach, niedaleko Poznania, jak też drugie gospodarstwo. Tam to są gospodarstwa określone jako ekologiczne, aczkolwiek nie posiadają certyfikatu. Właściwie to wygasł im kilka lat temu. I podkreślają fakt, że uprawiają warzywa, owoce, zioła metodami naturalnymi, ekologicznymi. Posiadają również, hodują również zwierzęta. My też określiliśmy się jako kooperatywa wegetariańska, więc jakby o tym nie będę mówiła. I chcemy nawiązać kontakt z tymi właśnie gospodarstwami. Rozmawialiśmy też już wstępnie z panem z Barki, który, co było bardzo pozytywne, również wykazał taki duży entuzjazm, sam nas zaprosił do tego, abyśmy przyjechali i obejrzeli te gospodarstwa. Zaproponował, że nas oprowadzi po nich. Co więcej, więc umawiamy się z nimi na spotkanie właśnie, to też było przedmiotem dyskusji podczas tego pierwszego spotkania kooperatywy jeszcze w kwietniu. Co więcej, pan z Barki, który jakby, no nie wiem, pewnie tam kontroluje czy zarządza tymi gospodarstwami, zaproponował, że jakby te gospodarstwa dostosują swoje uprawy pod też nasze potrzeby. To jest z jego strony pomysł, bardzo nam się spodobał oczywiście, więc wszystko pewnie ustali się po pierwszej dyskusji z nim, po tym właśnie spotkaniu. Zamierzamy się wybrać tam z osobami, które się zgłosiły na spotkaniu. Więc te dwa gospodarstwa to jest taki nasz jakby pierwszy kontakt, natomiast do tego czasu, ponieważ też jakby ten pan zaoferował nam współpracę, ale dopiero za kilka miesięcy, do tego czasu Uzgodniliśmy zakupy z gospodarstwem, które posiada certyfikat i ceny tych produktów nie są tak niskie, ale są zdecydowanie niższe niż produkty, które posiadają certyfikat i są w sprzedaży w sklepach ze zdrową żywnością. To jest czasami 2 razy niższa cena, więc stwierdziliśmy, ponieważ bardzo nam zależy mimo wszystko na tej wiedzy o żywności, ten aspekt zdrowotny, ten aspekt kontroli tego, co kupujemy i co jemy, jest dla nas bardzo istotny, więc stwierdziliśmy, że do tego czasu podejmiemy współpracę właśnie z gospodarstwem, z certyfikatem ekologicznym o stosunkowo niższych cenach. Byliśmy też na giełdzie i stąd też jakby nasz wybór jednak tego gospodarstwa ekologicznego. O giełdzie opowie może już Krzysiek.
Właśnie co do giełdy, będąc tam zrezygnowaliśmy jakby z kolejnej podróży w to miejsce, bo warzywa i owoce, które można było tam zakupić, nie różniły się jakby no zupełnie niczym poza minimalnie niższą ceną, tym co jest w sklepach dostępne, co w sumie dla nas nie było żadną opcją, bo oszczędzenie, nie wiem, chyba 3 zł czy 4 przy takich zakupach to nic nie wnosiło, nie takie było założenie jakby i cel jakby tworzenia kooperatywy. Przynajmniej nasz cel, nie wiem jakie cele będzie miała w przyszłości grupa, która się zawiązuje w tym momencie.
Może jeszcze tylko dopowiem, że też mieliśmy wrażenie, że to nie, może akurat tak wyszło, to też była zima, <laughs> że nie spotkaliśmy tam rolników, że pewnie spotkaliśmy, ale mieliśmy wrażenie, że to są jednak kolejni pośrednicy, którzy mieli swoje produkty pakowane w bardzo różnorodne produkty. Nie dało się zauważyć tej specjalizacji, przynajmniej tak nikła była, że na przykład ktoś produkuje tylko jabłka, albo ktoś hoduje tylko jabłka, uprawia, albo inne jedno warzywo czy dwa. Raczej to były takie małe sklepiki. I tak jak już wspomniał Krzysiek, jakością w ogóle nie różniące się od tego, co jest dostępne w supermarketach, miało się wręcz wrażenie, że identyczne. Nie wyczuliśmy też tego klimatu współpracy ani chęci. Oczywiście on powinien też wyjść z naszej strony, ale też nie poczuliśmy się tam, nie poczuliśmy tej atmosfery. W każdym razie zrezygnowaliśmy na rzecz gospodarstwa z certyfikatem i zobaczymy, jak to wyjdzie, dlatego że to może być właśnie, to może rodzić pewne problemy odnośnie też powiększania liczby osób zainteresowanych. Jest, tak jak wspomniałam, na spotkaniu było 13 osób, plus na pewno przynajmniej 10 osób, które wyrażało deklarację, że chce być w kooperatywie, ale nie mogło być na spotkaniu. Od 10 do 15 takich osób.
Zobaczymy, jak to wyjdzie, dlatego że te ceny, tak jak mówię, są niższe niż w sklepach ze zdrową żywnością, w tych miejskich sklepach właśnie, czasem 2 razy niższe, ale osiągają, to są mniej więcej ceny standardowych produktów w sklepach. Więc właśnie tą wartością jest ta jakość też produktów i oczywiście to, że tworzymy wspólnotę, sprawdzamy się i za kilka miesięcy, jeżeli będziemy dobrze funkcjonować, to jakby nawiążemy taką poważną, znaczy to zawsze jest poważne, nawiążemy taką trochę inną współpracę właśnie z tymi gospodarstwami barki, które być może będą uprawiały warzywa i owoce specjalnie dla nas.